Halo, cześć, witajcie, z tej strony Ewrona, to kolejny odcinek z Fortnite'a i słuchajcie, uprzedzając pytania, bo ostatnio Minecraft mega wybucha i to na YouTubie, i to też na moim kanale, także słuchajcie, jeżeli ktoś czeka na Minecrafta, to Minecraft będzie na kanale jutro, ale dzisiaj e, przedstawię wam mega fajny odcinek z Fortnite'a, słuchajcie, jest to mecz dzisiaj, który wam pokażę, który jest najdziwniejszym meczem, jaki grałem kiedykolwiek. Słuchajcie, jak wiecie, Epic Games zabroniło smurfować i wczoraj o siódmej rano postanowiłem, że nagram sobie arenę solo. Jak wiecie, jestem w czempionie i czekałem czterdzieści minut na mecz, więc stwierdziłem, nie no dobra, nie ma opcji, idę na casuala, ponieważ na casualu podobno też już jest matchmaking. I poza matchmakingiem są też wprowadzone boty za graczy, niby na tym najłatwiejszym poziomie, ale słuchajcie, zresztą nie będę wam spoilerował odcinka, zobaczycie zresztą już po tytule, na pewno widzicie, że spotkałem na swojej drodze bota, tak, robota, po prostu to nie był gracz, to był zaprogramowany robot przez Epica, także słuchajcie, odcinek wyszedł naprawdę fajnie, ale przed tym oczywiście zrobimy sobie mały przegląd sklepu oraz przypominam, że jak robicie zakupy w Fortnite, to bardzo docenię, jeżeli w prawym dolnym rogu sklepu wpiszecie kod ewron, który resetujecie co dwa tygodnie, no i e, prawda, to jest mega duże wsparcie ogólnie dla streamerów i dla youtuberów, także mega docenię, jak wpiszecie e, ten kodzik. A dzisiaj mamy nowego skina, mamy Toxic Tagera, by the way. Nie wiem, czy ten skin w ogóle był w przecieku skinów, nie widziałem takiego. Tak czy inaczej, mamy tutaj taki męski skin, który czat nie wygląda źle jak na męskiego skina. Z tyłu wygląda naprawdę, naprawdę zabójczo. Czuję, że Mongraal będzie grał tym skinem, nie? Oprócz tego, słuchajcie, mamy Corrupted Voyagerkę, czyli tą taką astronautkę Corrupted, a przecież teraz zatrute są mechy, czyżby to był jakiś spoiler eventu? No nie wiem. A słuchajcie, jeszcze z bardzo takich informacyjnych rzeczy. Jutro o dziewiętnastej, w środę o dziewiętnastej będzie druga edycja turnieju solo. Tego solo dla top sto najlepszych graczy w Polsce. Także jeżeli chcecie zobaczyć te zmagania na najwyższym polskim poziomie, to zapraszam. Zobaczycie teraz tabelkę z pierwszej edycji tego eventu. Jak widzicie, e, troszkę pieniędzy było do wygrania, a jutro o dziewiętnastej będzie druga edycja, także wpadajcie na twitch kropka tv slash ewron e, i na pewno tutaj e, docenię waszą obecność. Oprócz, słuchajcie, tego Voyagera, przejdźmy jeszcze do tego przeglądu sklepu. Mamy jeszcze panią Bandolettę, buldożerkę. Pamiętam, jak na buldożerkę czekaliśmy mega długo. Kiedyś, żeby wyszła po raz pierwszy, no i buldożerka jest, buldożerka jak najbardziej fajna. Oprócz tego mamy panią... O, jeszcze Revel, Revel jest super emotką. Tak, słuchajcie, co dzisiaj polecam ze sklepu? Zdecydowanie panią Sparkplug, to jest skin, bardzo dużo prosów w Stanach Zjednoczonych gra tym skinem. Także jak najbardziej pani spocona. Revel, subcio emotka. Oprócz tego Cloud Shadow polecam, buldożerkę oraz nowego skina Toxic Tagger. Także słuchajcie, e, mam nadzieję, że ten przegląd wam się podobał. Słuchajcie, e, wpadajcie jutro w środę o dziewiętnastej na Twitcha, bo będzie turniej solo. No a oczywiście streamy są codziennie, więc dzisiaj na pewno też sobie w Minecrafta pogramy. A tymczasem zapraszam was na, na odcinek z gierki solo z Casuala, która wyszła najlepiej w tym sezonie. Trzymajcie się, cześć, cześć!
Ostatnie dni sezonu i słuchajcie, oczywiście zbanowali nam granie na Smurfach, więc z racji tego, iż nagrywam to o siódmej rano i miałem czterdziestominutową kolejkę na arenę, to stwierdziłem, że dzisiaj sobie, słuchajcie, zagramy małego casuala. No i słuchajcie, trochę osób tutaj leci na hot dropa, także zaraz sobie mm, zobaczymy, jak to jest. Słuchajcie, pierwszy raz nagrywam tak rano i w sumie nie mam pojęcia, czy rano są dobrzy gracze, czy słabi, także zaraz sobie zobaczymy. Czekajcie, rzucę tutaj do okna jednego shurikena. Otwórzmy skrzynkę, zobaczmy, co w niej jest, a w niej jest S M. Także fantastycznie. Przełóżmy sobie, jeszcze przydałby się... O Jezus, myślałem, że to pompa. Przydałaby się pompa, ale tutaj pompy nie było niestety. Ale spokojnie, mamy Flintlocka. No tak, przecież Flintlock jest ten... E, zanwoltowany. Czekajcie, pójdziemy tam. O, widzę typa. Czekajcie, rzucę. Rzucę tam shurikeny. O, i do domku też rzucę shurikena. I tutaj też rzucę shurikena. Czekajcie. Podlecę. A tu się typ w ogóle... O, czekajcie, halo. Kolego. Kolego. Chcę cię dojechać, nie giń. Nie giń, proszę. Chodź tu. Dziękuję. Jeszcze ty teraz, chodź. No chodź, chłopcze. Dostał sprinta. <laughs> Chodź tutaj. Dobry, witam serdecznie, elóweczkę. No szkoda, że tego leczenia za fraga nie ma, nie? Te swoje shurikeny w ogóle słyszę. I tam był jakiś snajper z tyłu. Kolego, ale daj mi Chug Juga zrobić, dobrze? Ja sobie tutaj wezmę Chuga. Mamy pompkę, let's go. I mamy też M-kę niebieską. Także wywalmy sobie tą, tylko tak, żeby ją złapać w miarę. Fantastycznie, fantastycznie. Chyba mnie nikt nie podjeżdża. Także będę miał ten, także będę miał czas. Jeszcze siedemdziesiąt osób żyje. No proszę, także się tak szybko ludzie, widzicie, nie wybijają. A jest podobno ten matchmaking, czyli w teorii, no jak mam czempiona, to powinienem trafiać na... Niby czempionów? Powinienem wtedy w takim razie trafiać na matchmakingu? Znaczy na casualkach? Okej, no nie trafiłem niestety w tego snajpera. Trudno. No chyba tak to powinno działać, no zaraz zobaczymy. Ale teraz już trafiłem. Let's go! Let's go! Dobrze, fantastycznie, fantastycznie. Zatem zlutujmy sobie tego typa. I co, no już chyba wszyscy na Pleasant, no nie? Okej, i właśnie jak to powiedziałem, dostaję w plecy. Pozdro. A co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy? Tego krzaka założę. Dobra, koleś mi wbija tutaj. Weźmy heavy. Heavy zawsze fajniejsza niż normalna ta. Ty, mam T T. John Crifty. Czekajcie. Jezu, jakie to jest głośne. Jakie to jest głośne. Ten gościu jest dalej na górze gdzieś. Spokojnie, kolego. Problem, problem, problem. Tam jest w ogóle obijany. Um, mam te bandaże. Bandaże mi za dużo nie dadzą. Kurde, ja bym... On gdzieś zszedł. On jest tutaj.
Elo? Dobry. Kiss my L dwa. Okej. Dobra, ma ognisko i ma poty. Mam tego grapplera, więc fantastycznie. I teraz mogę wjechać po tego kolejnego typa. No chodź tu, koleś. No chodź tu. Tylko się zgrapluję. Oj, problem, problem, problem. Dobra, fantastycznie. O! Fantastycznie, dobra. Kurde, trochę mnie obił, ale sobie ognisko użyjemy na chillku. I będzie git. Tylko że ogniska, żeby użyć, to muszę jeszcze te bandaże wziąć. Zapomniałem o bandażach, okej. Biorę zatem bandaże. Daję ognisko, żeby nie tracić czasu. I czy dobrze wycyrklowałem? Powinienem wycyrklować tak, że i się bandażami uleczę i jeszcze mnie ognisko uleczy do stówy. Czekajcie, zobaczymy. Zobaczymy, czy tak mi wyszło. Powinno. Powinno na pewno. Weźmy sobie pizzę. dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt trzy, pięć, siedem, dziewięć. O, jeden H P. <laughs> Dobra, no nie wycyrklowałem aż tak, ale i tak było spoko. Dobra, przejdźmy sobie tym. No, czterdzieści osób, że jestem pod wrażeniem casuala. Czy to na pewno będą, może tu będą ruszane? Chociaż chyba na casualu nie może być ruszanych, nie? Teraz na casualu jest tak, że po prostu strefa się zmniejsza. Zaraz sobie zobaczymy. Tak czy inaczej, możemy sobie wziąć deskę. Nasz movement jedyny. Przeładujmy sobie tutaj bronię, jeszcze pompka. No i lecimy. Pięć fragów, troszeczkę nie... Epic. Epic Games. Czy ja mogę jakkolwiek uwolnić tą deskę? Ja pierdzielę. Dobra, wiecie co? Użyjemy rifta po prostu. Yy, o ile tu jest rift, ale tutaj riftów chyba nie ma. I weźmiemy deskę z Loot Lake'a, bo tam są deski. Tylko sobie jeszcze tutaj weźmy tak. A ja w ogóle mogę przecież tym bouncerami sobie odlecieć. Let's go. A oni w sumie mam jeszcze grappler. No to no, ja nie myślę. Ja nie myślę o movemencie. Czy tam jest typ? Tam jest typ. Dobra, czekajcie. Zgraplujmy się. On gdzieś celuje, czekajcie. Walniemy mu może dokładnie. A! Pozdro, kolego. Dobra, co tutaj masz? Masz dużo kewa. Rzucimy sobie te browary. Rzućmy sobie browary. No i idźmy do... O, a tutaj jest jeszcze typ. A tak w locie to chyba go nie wysprejuję, co? Niestety. Oj, tu drugi jest. Oj, ty kolego dostaniesz spraya. Jak jesteś w locie, ponczuś. I ty jeszcze? Ty kolego nie za bardzo, co? To ja do siebie podejdę może. To ja do siebie podejdę. O! Let's go! Fantastycznie. Fantastycznie. No i widzicie. Poszło ładnie. Poszło ładnie.
Dobra, weźmy sobie tutaj rzeczy. No i teraz używamy rifcika. Ty, no i osiem wragów, ale dalej trzydzieści osób, że ej, tu jest coś podejrzane. Na casualu normalnie to przecież, kurde, tutaj już by z dziesięć osób żyło. Czyli naprawdę jest matchmaking? Czy tutaj ludzie naprawdę... Ale widzicie, niby trafiam na czempionów, ale ci ludzie nie grają dobrze, ale widać, że jest strasznie dużo osób żywych. A może trafiam na boty? Przecież jeszcze boty mają być, ale boty są chyba na tych niższych levelach, no nie? Na tych niższych progach. Dla, dla tych yy, jakby najbardziej początkujących graczy, no nie? Ale zobaczymy. Zobaczymy, może poziom się zwiększy, może to były randomy. Też w sumie nagrywam to mało, gdzie stosunkowo mało graczy gra, prawda? Więc ten matchmaking może być taki... Mi w sumie dosyć szybko mecz znalazło na casualu. Nie czekałem jakoś mega długo. No ale jest siódma rano, więc w sumie może ten matchmaking aż tak nie działa rano. Kto wie? No cały czas eksperymentują, prawda? Sami mówili. Tutaj event. Event, słuchajcie, w sobotę o dwudziestej. W sobotę o dwudziestej. W sobotę, przepraszam, w niedzielę. Jezu, już myślę o sobocie. Bo weekendzik. Ale nie no, event oczywiście niedziela dwudziesta. Będzie oczywiście na Twitchu. Także będzie można razem oglądać sobie evencik. Mam nadzieję, że wszystko wyjdzie w tym evencie. No to jest jakaś złota ta. No, te złotej rakietnicy nie chcę. Wolę naprawdę ten grappler. A tam jakie fajty! Gościu jak jest na górze. Czekaj, gościu. Chcesz zginąć? Gościu się zabił! Gościu się zabił! Dobra, czekajcie. Wjadę w tego typa w takim razie. Siema. Dobra, wysiadam. Witam. To astronautka jakaś w ogóle, halo. Pani astronautko. Witam serdecznie. Dzień dobry, dzień dobry, witam, witam. Dobra, super. Superancko. Ty, no dziewięć, dwadzieścia siedem osób żyje. Ej, czat, o co chodzi? Tyle osób na casualu. Czekajcie, wrócimy po naszą deskę. Jezu, te mechy w ogóle, nie wiem. A dobra, deska jest tutaj, to wiecie co, ja od razu to rozwalam. Nawet nie próbuję wyskoczyć, wyjść, bo jak jest deska w takim miejscu, to na pewno się nic z nią nie da zrobić, także od razu sobie to rozwalmy. I wyjedźmy. Ty, no tyle ludzi żyje, what? Co jest? Jestem pod wrażeniem casuala. Ja zawsze mówiłem, że na casualach nie da się za bardzo pofragować, bo ludzie się za szybko wybijają. A tu zobaczcie, no kurde, tyle osób jeszcze żyje. Nice, nice, czyli matchmaking działa, tylko że w teorii powinni tu ludzie tryhardować, a zobaczcie, typ sobie idzie kucakiem. Czy jesteś, kolego, dobrym graczem?
Ale strzelasz. A czy jesteś dobry? Nie za bardzo. <laughs> Ja nie wiem, ja nie wiem, co tu się dzieje, czat, naprawdę. Co to za mecz? Halo? Na kogo ja gram? Nie wiem. Nie wiem. Areny nie mogłem w czterdzieści minut znaleźć, bo czempiony. Rano. Na casualu szybko znalazłem. Niby jest matchmaking, czyli to dobieranie po skillu, ale <laughs> nie wiem, gdzie jest moja deska w ogóle? Halo? Tutaj? Jestem ślepy? W sumie tej deski za bardzo już nie potrzebuję i tak, nie? Mam pięć launchpadów. A tam, ta, tam jest ta deska, dobra. Walić to na razie w takim razie. Ty no, dwadzieścia osób żyje, co jest, kurde? Tam jest ten typ, nie? Jest typ. Czekajcie, zgraplujemy się. Witam kolegę. O, równe dwieście, let's go! No i gościu miał potki. Ty, nie wiem, nie wiem co ja gram, czat. Co ja w ogóle gram? Patrzcie, nikt się nie zabija. Czy ja gram na boty? <laughs> Ja nie wiem, nie no, ci ludzie mają takie niki normalne. Więc raczej nie. I biegają. I coś robią, nie wiem. Oj. Dobra. Fantastycznie. Ty no, normalnie, ja nie wiem, muszę od launchpada do launchpada, ale patrzcie, jaka jest strefa. Jest dziewiętnaście osób żywych. Co jest, kurczę? Tu możemy naprawdę fajną gierkę zrobić z tego. O, widzę tam typów. Na tym, na tym czymś. Startuję w takim razie kolejnego launchpada. I lecimy, bo widzę, że na tym szkielecie, na monsterze jest tutaj typek. Dzień dobry. Kolega tutaj strzela. <laughs> Co oznacza, że już jest lepszy niż połowa tutaj graczy. Ale spokojnie, podjedziemy cię, kolego. O! Kolesia, ci nie dam żyć. Chcę, żebyś wiedział, że ci nie dam żyć. Dobra, czekajcie, zgraplujmy się. Mam tego grapplera, więc wiecie, nie obawiam się, gdzie idę. Gościu grapluje dalej. Koleś, który grappler będzie miał więcej użyć? Mój czy twój? Bo ja ci nie odpuszczę. Nie odpuszczę ci. Chodź. Oj, nie mam przeładowanego. Niezła rakietka, koleś. Czy moje schody są na bok? Moje schody są na bok. Okej. Niezłe rakiety, mordo. Let's go! sto siedemdziesiąt, witam. A tu kolejny. Nie trafiłem niestety z tego skara nic. Nic nie trafiłem z tego skara, czat. Tam jeszcze jest jakiś third party. Czekajcie, zejdziemy sobie tutaj tak boczkiem. No i niestety koleś ten... Koleś poszedł na górę. Teraz poszedł na dół. No znowu za sto. No gościu, zgiń! Pozwól się zabić. Jezu, od boku mnie ciśnie. Kolego, nie ciśnij mnie, błagam. Nie wiem, jak go uderzyć tak, żeby kurde nie być, nie mieć third party, bo wiecie, tu nie ma leczenia za fraga. Jak dostanę pompę za sto dwadzieścia, to potem mnie gościu dobije, no nie?
Widzę cię, koleś. Sio! Dobra, obiłem go trochę, ale gościu widzę, że dalej stoi. Twardo stoi. Dobra, wjeżdżam do niego. Siema, wiertarka. Oj, proszę bardzo, udała się, więc spoko. Oho, słyszałem tam tego shockwave'a, ale gościu chyba wycofywał się tym shockwave'em. Halo? No nie wiem, gdzie poleciał. Ty, no szesnaście osób w takiej strefie na casualu. Czad, co jest, kurde? Normalnie ludzie sobie tak o... Czekajcie, bo słyszę typa. Pierwszy raz się z... w ogóle spotykam z taką sytuacją, że tyle osób na casualu żyje. Co jest? Witam kolegę. No, kolego. Kolego. Flintem tutaj zostało odlecone, ale nie dobijaj mnie, nie zabijaj mnie, nie zabijaj mnie, dzięki. Pozdro? Ty no, czy ja tylko zabijam na tym serwerze? Co jest, kurde? Dobra, czekajcie, użyjmy pod. Ty no, pierwszy raz, ja tu zwykle na takiej mapie, to nie wiem, z pięć osób żyje max. Dobra, biją się. Co oznacza, że prawdopodobnie są graczami, jeśli się biją. O, i sobie dobili. Koleś, chcesz się bić? Czekajcie, zrobimy mu chyba szybką podmiankę. Fast podmianka ściany, tak zwana. Witam. Dzień dobry. <laughs> Dobra, mamy Chug Jugga. Wypijmy sobie tego Chug Jugga w sumie. Jako duża pota. Dalej dziesięć osób żyje w takiej strefie. Co jest? Jestem pod wrażeniem casuali, naprawdę. Pamiętam, że na początku sezonu jak gram casuale, to robiłem sześć fragów na pierwszej miejscówce i żyło dwanaście osób. A teraz, kurde, w takim etapie gry tyle osób żyje i to podobno jeszcze matchmaking jest? Hmm. Całkiem ciekawe. Zlaunchpadujmy się w takim razie. No i zobaczmy. Gdzie mogą być ludzie? No tu jeszcze dziewięć osób jest. dziewięć osób jest tutaj. PogChamp. O, słyszałem gdzieś. Jest fight. O, i tu widzę typa. Tam za tym budynkiem. To pod, najpierw, pod, kurde, najpierw do tego typa chyba. No, to sobie nieźle wylądowałem. Witam. Grappler dziesięć użyć, let's go. Oho, rakieciarz. Widziałem tą rakietnicę, kolego. Ty, no co jest, kurde, ci ludzie uciekają. O, ale mam tego, złotego teka. Czy ja słyszałem typa w tym budynku? Tak, jest typ w tym budynku, czekajcie. <gasps> Ty, mam plan. Tu są te dziurki w dachu, nie? Gdzie jesteś? O, widzę go. Czekaj, żebym siebie nie zabił. O! Dobra, czekajcie, reload. Nie, dobra, nie reload, gościu wyszedł. Czekajcie, muszę to rozwalić. Bum! <laughs> Kolejny, co ja w ogóle gram, czat? Sześć osób w takiej strefie, ty, no normalnie ruszane będą zaraz.
Ja pierdzielę. Czy tam był typ? W tej, w tej budowli? Czekajcie, wezmę tego dropa może, co? Rozwalimy te drzewa. Drop jest chyba na drzewie, co? Ja pierdzielę, co ja gram? To jest najdziwniejszy casual, jakiego grałem. Pod względem takim, że niby miał być ten matchmaking, ale w sumie, kurde, nie wiem, czy jest. No Jezus, no czy ten drop? <laughs> Boże. Z drzewa na drzewo na drzewo. Dobra. Okej. Siup. Fantastycznie. Fantastycznie. Hmm. Launchpadzika wezmę. A tego nie chcę. Nie chcę meda. Nie chcę meda za pompę. To kiepski deal, kiepski trade. Ale Ewron, zrób ten, zrób... Ee... Zrób edycję. Jakieś straszne spadki mam F P S-ów, nie wiem czemu. I to, znaczy, to nie jest jak z tą edycją, tylko po edycji, nie wiem, miałem jakieś takie dziwne lagi. Nie wiem, czy wy też widzicie to materiał. O, teraz na przykład, widzicie, jak ścięło? Takie spajki generalnie tych F P S-ów, nie wiem czemu. Tak na sekundkę, no nie? A to jednak jest troszeczkę odczuwalne. Kolego? Dobra, kogoś wygląda na totalnego bota. Co jest, kurde, z tym meczem? Jest jeszcze pięć osób żyje w takiej strefie na casualu. Co jest, kurde, czat z tym serwerem? Na kogo ja gram? Nie wiem, na kogo ja gram. O, kolego. Przeładujmy rakietnicę. Kolego. Spokojnie. A nie przeładowałem rakietnicy. To niedobrze. Koleś. Chcesz zginąć? No okej. Pozdro. Jezu, ale widzieliście, jakie szatery mam? Jak strzelam do tego typu, to tak urwało ekran na sekundę. Ej, no są cztery osoby tutaj, czat, pomocy. Potrzebuję pomocy, o co tu chodzi? Czemu taka gierka na casualu? Nie no, rzadko się zdarza coś takiego. Gdzie jeszcze mogą być ludzie? Tam jest jakaś zabudówka. O, słyszę. Deskę. Gdzie? W tej zabudówce? I strasznie mi teraz... Widzicie, jak tą grę zrywa? No co jest? No co? Halo! Panie! Panie adminie! Ty gościu tu siedzi! Co jest? Co jest? Co jest, kurde? Na kogo ja trafiam? Boże, jeszcze te frizy. Ej, to jest najgo... no, nie, nie najgorszy, ale najdziwniejszy mecz, jaki grałem. Co jest z tym Fortnite'em?
Jesteście tutaj? Chłopaki? Jeszcze dwie osoby. Jeszcze dwie osoby. No oni muszą chyba kampić w tych budynkach, nie? Bo gdzie by kampili? To są moje chyba schody, ta. Ty no, a to jest, ja nie wiem. Jest to dziwne frizy. Gdzieś tu pewnie kampią, nie? Muszą. Chłopaki? Dziewczyny, jesteście? Ty no, dwadzieścia dwa fragi to całkiem fajna gierka jak na casuala. Nie wiem, czat. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Robię sobie boksa. O, słyszę typa. Gdzie? Tutaj? Nie, za drzewem. O! Co jest, kurde, koleś? Żyjesz? Ty, ucieka. Ty, Omega Soldier. Omega Soldier! Patrzcie, jak napisany! Co? Ej, to był bot! To był for real bot! Zobaczcie, jaką czcionką był ten nick, widzieliście? Ty, normalnie na bota trafiłem! To dlatego ten mecz jest taki defensywny. <laughs> Ty, normalnie na bota trafiłem! Pierwszy raz! Oni są tak nazwani jakby skinem i Soldier. Na przykład ja bym miał teraz Ruby Soldier. Patrz, no chłop jest botem! Patrz! Widzicie, jak on się porusza? Patrzcie, jak on delikatnie tą myszką. On w ogóle nie rusza, on rusza myszką w określonych punktach. To jest normalnie bot. I zobaczcie czcionkę. Patrzcie, jakiego nick jest napisany, a jak tego typa. On jest takimi malutkimi literkami. I zobaczcie, jak on się porusza. Ty, ja normalnie na bota trafiłem. Zobaczcie, on nie ma takich naturalnych ruchów. On jakby rusza myszką od jednego punktu do drugiego. I potem stoi, i potem znowu zmienia. Jezus, ja naprawdę trafiłem pierwszy raz w życiu na bota. Tego bota od Epic Games. Ja pierdzielę, patrzcie na jego ruchy. Normalnie bot. Bot. Patrz. Normalnie pierwszy raz, ale jestem po prostu w szoku. Ty, no podobno ma być matchmaking. Czy ja po prostu jestem na poziomie botów? <laughs> Czy ja jestem na poziomie botów? Ej, chłopie, wyjdź, patrzcie. On nawet nie uderza w te takie kółeczka. Patrzcie, on cały czas trzyma celownik na jednej pozycji, tylko zmienia, wiecie, poziom. Albo w poziomie, albo w pionie. Ja pierdzielę, normalnie na bota. Dobra, tak czy inaczej, słuchajcie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek i oczywiście widzimy się e, już dzisiaj wieczorem na live'ie. Trzymajcie się, cześć, cześć!